Ja wiem, że musimy w miarę szybko te pieniądze wydawać, no bo jednak wróg stoi u bram.
Program trzyletni. Tak.
Ale czy szybkie wydawanie nie spowoduje, że znów będziemy mieli w cudzysłowie jachty i inne łódki zamiast...
Nie, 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 nie. <clears throat> No właśnie wiem, że znowu znajdą się tacy, którzy będą podważać, ale lista projektów, którą mamy i którą przedstawiliśmy, jest bardzo długa.
Mhm.
Może być taka sytuacja, że polskiej armii, bo znów mówimy nie o jakiejś wyimaginowanej europejskiej armii, tylko mówimy o armiach krajowych i potrzebach krajowych, które razem budują tę skuteczną obronę, więc one się uzupełniają.
Mhm.
Może być taka sytuacja, że z punktu widzenia naszej armii też będziemy mogli dokonać zakupu, ale oczywiście znów pewne preferencje są dla produkcji europejskiej, to jest jeden z czynników bardzo istotny.
Mhm.
Drugi, jeżeli następuje pomoc Ukrainie, no to też w bardzo konkretnych segmentach. Więc znów biorąc pod uwagę to, o czym pan redaktor powiedział, czyli to budowanie obronności własnej, ale też odepchnięcie tego agresora, wroga, a może nawet zakończenie wojny, wymaga naszej aktywności. Więc ten czas jest niebagatelny, on jest właściwie kluczowy.